Dzisiaj piżmowół na obiad. Kuchnia serwuje również tłuszcz foczy z solą i suszoną rybę. Konkretniej suszony dorsz.
Suszony dorsz.
Yes!
Oh.
Foczy tłuszcz.
Foczy tłuszcz.
Oh, your Polish is much better than my Greenlandic.
Polski idzie ci zdecydowanie lepiej niż mnie grenlandzki.
Mikiso.
Weź mały kawałek.
This one.
This one, the big one.
Ten proszę. Ten duży?
No, to maybe small one.
Jednak mały.
All right. Yes.
There we go.
The whole. Yeah.
Okay.
And then you
And then, yeah. So it.
Yeah. Czyli najpierw balansujemy smak suszonym dorszem, którego się gryzie bardzo ciężko. Potem tłuszcz foki. Jakbym miała porównać ten smak do czegokolwiek, to nie potrafię znaleźć porównania. Po prostu nigdy nie jadłam czegoś takiego.